Serdecznie witamy na konferencji prasowej Konfederacji. Nazywam się Marta Czech, obok mnie Witold Tumanowicz oraz mecenas Jacek Wilk. Szanowni Państwo, religia klimatyzmu ekspanduje w najlepsze. W ubiegły wtorek, 18 kwietnia, Parlament Europejski na rzecz bożka klimatu nałożył na nas kolejne daniny, kolejne podatki klimatyczne. Przegłosowano kolejną nową, długą litanię dyrektyw i rozporządzeń z tak zwanego pakietu legislacyjnego klimatycznego Fit for 55. No, klękajcie narody, chciałoby się powiedzieć, ale dokładnie w czym rzecz? Otóż między innymi regulacje unijne po raz kolejny rozszerzają tak zwany europejski system handlu emisjami ETS o kolejne branże, kolejne sektory gospodarcze, a dokładnie te sektory, które już w tym systemie są, będą zmuszone do 2030 roku zmniejszyć drastycznie emisję tak zwanych gazów cieplarnianych aż o 62% w stosunku do roku 2005. Mało tego, kolejne rozległe działy, branże gospodarcze będą włączane w ten system. Już nie tylko to, co dzieje się na lądzie, ale również w powietrzu i na morzu. Otóż wchodzi w ten system handlu emisjami ETS żegluga morska oraz lotnictwo. I tak, proszę Państwa, koniec z tanimi lotami, koniec z ofertami last minute, z promocyjnymi cenami na bilety lotnicze. To ma swoje konsekwencje właśnie między innymi w takiej postaci. Jakby tego było mało, powstanie odrębny system ETS-2 dla paliw, które są wykorzystywane w transporcie lądowym oraz do ogrzewania budynków. I to jest perspektywa zaledwie 4 lat, 2027-2028 rok. Chciałam jeszcze wrócić na chwilkę do tego tak zwanego pakietu klimatycznego legislacyjnego Fit for 55. Otóż kiedy Komisja Europejska ogłosiła ten pakiet, to było 14 lipca 2021 roku, rozpoczęto wstępne szacunki, ile będzie Polskę kosztowała realizacja założeń tego pakietu i w 2022 roku oszacowano, że będzie to bagatela aż 530 miliardów euro. I tak widzimy, proszę Państwa, że te koszty z roku na rok w międzyczasie rosną i w efekcie realizacja tych założeń kosztuje nas nie tylko grube miliardy, ale także zdrowy rozsądek, bo zwróćmy uwagę, że ta religia, ideologia klimatyzmu, ekologizmu niesie ze sobą konkretne konsekwencje. Jest to prosta konstatacja, że skoro człowiek jest tym naczelnym dewastatorem, niszczycielem planety Ziemia, I tym, który zostawia ten straszliwy i zabójczy ślad węglowy po sobie, to lepiej, żeby go na tej ziemi po prostu nie było. Jest to celowe kreowanie fałszywej, bezalternatywnej rzeczywistości pod tytułem albo, albo takie standardowe wprowadzanie podziałów, antagonizowanie człowieka i przyrody w myśl zasady dziel i rządź, bo przecież jak nie wiadomo, o co chodzi, no to wiadomo, o co chodzi. I tak ci faryzeusze na górze, którzy wcale nie żyją tak, jak nam każą, żeby realizować swoje intratne, partykularne interesy, narzucą nam każdą wojnę, nawet jeśli to będzie choćby wojna z klimatem, jak w tym przypadku. I z tym mamy właśnie do czynienia w postaci nabrzmiałych od absurdów regulacji unijnych. Zapraszam Witolda Tumanowicza.
To ideologiczne szaleństwo uderzy w gospodarkę, powiększy ubóstwo i będzie obciążeniem ogromnym zarówno dla producentów, jak i konsumentów, dla przedsiębiorców, dla całej gospodarki. Nie byłoby tego wszystkiego, gdyby w 2020 roku premier Morawiecki nie zgodził się właśnie na przyjęcie tego Fit for 55. Ten cały pakiet drożyźniany, który jest nam obecnie fundowany, jest generalnie wynikiem zgody rządu PiS i Solidarnej Polski. Gdyby tego było mało, Parlament Europejski przegłosował jeszcze także mechanizm dostosowania cen na granicach z uwzględnieniem emisji CO2, tak zwany CBAM. Importerzy niektórych surowców będą musieli ponieść różnicę w cenie wytworzenia tam, gdzie w innych krajach, które nie mają tych emisji albo te ceny emisji są tańsze, będą musieli ponieść różnicę tych kosztów. W efekcie tego te surowce, których przecież Unia Europejska, rynek europejski nie jest w stanie wyprodukować na tyle dużo, żeby to zapotrzebowanie zaspokoić, będą musieli podwyższyć ceny tychże surowców, co się przełoży na oczywisty wzrost cen produktów, a to także na inflację. Wszystko oczywiście w imię ekoterroryzmu, w tej właśnie nowej ideologii, którą w szaleńczy sposób Unia Europejska każe nam narzucać. I nie byłoby może w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że rząd PiSu, premier Morawiecki ze swoimi przystawkami oraz Platforma Obywatelska ze swoimi przystawkami tak naprawdę nie miała przeżartych umysłów właśnie tą ideologią, ideologią klimatyzmu, ideologią ekoterroryzmu i tak naprawdę tutaj nie różnią się od siebie w żaden sposób. Tylko i wyłącznie Konfederacja jest przeciwko temu szaleństwu, przeciwko podwyższaniu inflacji, przeciwko tym pomysłom, które spowodują ubożenie Polaków. O głos poproszę mecenasa Jacka Wilka.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, podkreślmy to jeszcze raz. To nie jest żadna racjonalna polityka. To jest po prostu nowy rodzaj religii, jakiegoś wierzenia w Matkę Ziemię, Ojca Klimata. To jest po prostu religia ekologizmu, klimatyzmu. To jest jedno wielkie szaleństwo i powstaje pytanie, dlaczego Polska to akceptuje? Przecież konsekwencje są już oczywiste. Nie trzeba być szczególnie przewidującym, nie trzeba być żadnym prorokiem, żeby zrozumieć, czym to się skończy. Skończy się to wielkim kryzysem gospodarczym i jeszcze większym obniżeniem poziomu życia, zwłaszcza Polaków. Dlaczego zwłaszcza Polaków? Bo my jako państwo po prostu nie jesteśmy przygotowani do tak szaleńczych, szybkich, rewolucyjnych zmian. Już pomijam to, że bezsensownych, ale przede wszystkim dokonywanych aż w tak szybkim tempie. My nie jesteśmy do tego przygotowani. Znowu zapowiadamy, jako jedyni się temu sprzeciwiamy i znowu jako jedyni będziemy mieli rację. Państwo zobaczą, zapamiętacie nasze słowa, przypomnicie sobie nasze słowa. Tak się dokładnie stanie. Przecież już teraz Polacy doświadczają ogromnego obniżenia kosztów, obniżenia poziomu życia związanego z podwyższeniem kosztów energii, radykalnego podwyższenia kosztów energii, co się przebija, co się przekłada na ceny wszystkich towarów i usług. Po prostu Polacy po raz pierwszy od lat mniej więcej 25 zarabiają realnie coraz mniej. To nie jest przypadek, że my w tej chwili od 2-3 lat jako społeczeństwo, jako też poszczególni obywatele ubożejemy. Realnie zarabiamy mniej. Po raz pierwszy od jakiegoś ćwierćwiecza naszej transformacji ustrojowej w ostatnim czasie. Dlatego jeszcze raz upominamy, napominamy. Polska, polski rząd, polscy przedstawiciele powinni brać przede wszystkim pod uwagę polski interes i stać na straży Polaków, a nie unijnych biurokratów. Dlaczego polski rząd, dlaczego nasi przedstawiciele w Brukseli nie stoją po naszej stronie? Przecież muszą sobie zdawać sprawę, skoro rządzą tym państwem, jak dalekie, jak straszliwe koszty to nam przyniesie. Dlaczego wolą interes Brukseli, a nie Polski? My opowiadamy się po stronie polskiego interesu. Nawołujemy, żądamy tego, aby te szaleńcze regulacje w Polsce blokować albo przynajmniej ich nie implementować. Wydaje się, że nawet gdybyśmy płacili jakieś kary za niezaimplementowanie tychże szaleńczych regulacji, tego szaleństwa, to i tak to będzie o wiele, wiele mniejszy koszt niż ten, który przyniesie ich zaimplementowanie. Bo zaimplementowanie kolejnej części pakietu 55 to jest naprawdę katastrofa dla polskiej gospodarki. Przyspieszona erozja, przyspieszony, bardzo obniżony radykalnie rozwój, wzrost kosztów i tak dalej, i tak dalej. Na to nie można po prostu pozwolić. Nawołujemy, prosimy o opamiętanie się w tej sprawie. Dziękujemy. Czy Państwo mają jakieś pytania? Jeśli nie ma, dziękujemy, zapraszamy na kolejne konferencje.
Dziękujemy.
Do widzenia.